Cześć, siemanko, z tej strony Król. Dzisiaj zagramy w Margonem. Mam nowe konto, z, zrobiłem przed chwilą. No i seria będzie się tak pojawiała trzy razy w tygodniu. No to zacznijmy grę. Hmm. Pomiń. No jak widzimy, zrobiłem tropa. Yy, zaraz sobie zrobię pauzę i wgram dodatki. Po chwilowej przerwie dołączyłem. Yy, jak widzicie, mam już dodatki. Yy, wziąłem sobie ity. No i idziemy expić. Mm. Tak w ogóle w Margonem nieraz się będą odcinki pojawiały z Limkiem. No i co dalej? Będą... Za jakiś czas mogą się pojawiać odcinki z G T A pięć na P S trzy. Aha. Oraz yy, z różnych gier platformowych. Już drugi. Idziemy na świerszcza. Już następny. Hmm. No i tak. Yy, jak mówiłem, odcinki będą tak trzy razy w tygodniu, zależy. Też ferie się kończą, więc nie wiem, jak to będzie z nauką, więc zazwyczaj odcinki będą mi się pojawiały tak yy, w poniedziałki na pewno i w soboty, a trzeci tak ruchomo. No, no to wbijajmy level. Jak coś, gram na Lewani, więc zapraszajcie i grajcie ze mną.
Yy, też nieraz będę nagrywał ze znajomymi, którzy nie mają YouTube. Yy, będzie to załóżmy Luczek nieraz w Minecrafta będziemy grali. Yy, tak samo jak no wiele innych. Będą różni. Trzeci, prawie czwarty. Trzeba zobaczyć. O, jest zając. Bo strzały się kończą powoli. Jak wbiję czwarty, to ten już pójdę sprzedać. No. Yy, idziemy sprzedać. Mm. Nie chcę działać. Dobra. Idziemy sprzedać i ty. Już questik jest. Zobaczymy, co tam ma. Hmm. No tak, sprzedajemy. Trochę zarobiliśmy. E, to będzie tak, czwarty, czyli tak. Hmm. Czwarty, czyli tak, to kupujemy. Hmm. Starczy nam, starczy. Jeszcze na to starczy, bo na resztę już nie starczy. Nie, nie starczy. Tak. Zakładaj, zakładaj, zakładaj. Albo nie, jeszcze te stare wezmę i ten. Jeszcze założę. Z pierwszej, czwarty. Tak. To sprzedaj. No i to sprzedaj. Hmm. Później jak będzie większy level, to tam będziemy kupować tego więcej.
Uff, no to tak, zobaczmy jeszcze jaki quest. Hmm, co tam masz? Jaki teraz? Dlaczego to jest? Nie. Mogę ci, oczywiście już idę. Z tym myszy. Może mi się trochę wolno załadowywać, ponieważ mam problemy z internetem. No. Pierwszy. Tam te stare na myszy to tam mogę brać. Jeszcze dwie. To czekamy, niech się zrekspią. Hmm. Najgorsze jest to, jak się czeka na te... A zwłaszcza jak się już tam ma czterdzieści, to jest najgorsze. Hmm. Przesuniemy. Hmm. Problem, bo zapomniałem o jednej myszy. Gówno. Jak widać mam no tło, znaczy motyw dubstep. Jest nawet fajny, polecam. Dobra, już pierwszy questik zrobiony. <clears throat> Chyba, już nie pamiętam te, tych questów. Hmm, jak coś będę z wami robił, grał, tylko nie, nieraz tam w niektórych chwilach tam nieraz wejdę i chwilę wbijam. Ale jak coś gram z wami, nie, nie będę grał sam.
Pamiętam, że coś te chrabre się przydają do jakiegoś questu, to je pozbieram i zostawiam. I właśnie. Pamiętam, do jakiegoś questu są potrzebne. Tylko chyba, co tam lecznice, czy jest potrzebne, co tam gościu leka nas. Jest coś takiego. Jeszcze u Wolfa nie ma. Teraz poszukam trochę za questami. Puh, na początku to trzeba robić questy, się przydadzą punkty honoru przy niektórych i ogóle. O właśnie. Yy, słyszę, powiesz mi więcej, masz może jakiś yy, puszkę pracy. W takim rozpoczęto quest. Spiesz trzy rumianki i dwa chabry. Jeden. Dobra, czyli tak, trzy rumianki szukamy. <clears throat> Szukajmy. <clears throat> Jeden nam brakuje, dobra. Trzeba go znaleźć w końcu. Chyba to zetnę, bo mm, będę długo to szukał. No, po jakiejś minucie znalazłem. Wreszcie się zrekspił. Tak, yy, mam dla ciebie rumianki oraz... Yy, jest tylko jakie, wyruszę zatem w drogę. Czyli tak, aktywne questy. Są jeszcze dwie kończynki i dwa trący oraz dzwoneczki. Gdzie ja to znajdę? Chłopie, gdzie tego nigdy nie znajdę. O, jest kończynka. Tam jeszcze nie idziemy. To tak. O, świerszczyk. To tak, trochę wbijmy. Do dziesiątego tu w tej wiosce jak zawsze będę siedział. No i później wyjdę jak zawsze do Ithan. No, myślałem, że już mnie zdeda.
Dobra, jest. <clears throat> I następny świerszczyk. Mhm, teraz no, zajączki niech będą. Mięska przynajmniej dadzą. W Margo trochę grałem, więc już trochę tutaj ogarniam. Też nie będę za bardzo brał. No ale postanowiłem grać od nowa, żeby no pokazywać tutaj wszystko, jak się expi w ogóle, a nie zanudzać już w pięćdziesiątym czy tam czterdziestym. What? Co to za lag był? Zbierzemy kwiatki, zawsze jakiś hajs wpłynie czy coś. Nie cierpię, jak weźmie mi pod stworka wejdzie. S- żałosne. Piąty. No to chyba zakończę. Cześć, siemaneczko. Widzimy się w następnym odcinku.